Znajdujemy się dzisiaj w jednym z oddziałów firmy Agrowanicki i przyjrzymy się dzisiaj ciągnikowi od marki John Deere. Jest to model pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt M. Zapraszam na prezentację, sprawdźmy ten ciągnik. Jeżeli chodzi o wygląd tego ciągnika, to mamy tutaj bardzo dobrze znaną stylistykę od marki John Deere, czyli zielony, nasycony kolor oraz felgi w kolorze żółtym. Dodatkowo całość przeplatana jest tymi kratkami, zarówno na przodzie, jak i na bokach maski. Ta kratka znajdująca się na przodzie, zazwyczaj właśnie w ciągnikach John Deere w tych nowszych seriach jest taka duża, tak jak tutaj. Także ciągnik na pewno może się podobać. Nie można też powiedzieć tego, żeby się nie wyróżniał z tłumu, bo na pewno się wyróżnia. Choćby tą swoją kolorystyką, jest to bardzo charakterystyczny ciągnik. Ciągniki John Deere z serii pięć M występują w czterech wersjach o oznaczeniach pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć M, pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt M, pięćdziesiąt jeden zero zero M oraz pięćdziesiąt jeden piętnaście M. Najmniejszy z nich, czyli pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć M, posiada silnik trzycylindrowy, natomiast te ciągniki o wyższych oznaczeniach od pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt aż do pięćdziesiąt jeden piętnaście posiadają silnik czterocylindrowy. My natomiast dzisiaj mamy do dyspozycji model pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt M i w prezentowanym ciągniku jest silnik czterocylindrowy o pojemności cztery i pół litra, generowana moc to około dziewięćdziesiąt cztery koni mechaniczne, a moment obrotowy osiągany przez ten silnik to trzysta siedemdziesiąt sześć niutonometrów, osiąganych przy tysiącu sześciuset obrotach na minutę. Sam silnik oczywiście jest również objęty normą emisji spalin Stage pięć oraz jest wyposażony między innymi w turbosprężarkę. Dodatkowo ciągniki z serii pięć M mogą występować w wersjach również bez kabiny oraz z napędem na dwa koła. Wtedy nie mamy przedniej osi z napędem. Na pewno wtedy w ciągnikach z, z przednią osią, można to tak powiedzieć, stałą, promień skrętu będzie na lepszym poziomie. Zależnie od tego, gdzie ciągnik będzie pracował, w jakich warunkach, w jakim terenie, to możemy wybrać coś pomiędzy z tych dostępnych konfiguracji. Jeżeli natomiast chodzi o wymiary tego ciągnika, to jego szerokość to około jeden i siedem dziesiątych metra, wysokość to około dwa i sześć dziesiątych metra, a rozstaw osi wynosi około dwa i cztery dziesiąte metra, a waga całkowita tego ciągnika to cztery tysiące sto siedemdziesiąt pięć kilogramów. Jeżeli chodzi natomiast o koła, to na tyle mamy koła w rozmiarze czterysta dwadzieścia na osiemdziesiąt pięć R trzydzieści osiem. Natomiast koła znajdujące się na przodzie tego ciągnika mają rozmiar trzysta czterdzieści na osiemdziesiąt pięć R dwadzieścia osiem. Jak już powiedzieliśmy sobie to nieco wcześniej, ciągniki z tej serii mogą występować również bez przedniego napędu lub z przednim napędem, tak jak w dzisiejszym ciągniku. Jest to napęd załączany elektrohydraulicznie przyciskiem w kabinie. Dodatkowo na przodzie tego ciągnika możemy zamontować między innymi obciążniki przednie, przedni tuz czy przedni W O M.
A sam ciągnik występuje również w opcji z fabryczną zabudową pod ładowacz czołowy. Wtedy jego funkcjonalność na pewno mocno wzrasta. Przy takiej zabudowie fabrycznej można bardzo łatwo i w szybki sposób odpiąć oraz przypiąć ładowacz czołowy. Myślę, że to też warto odnotowania, jeżeli ktoś chciałby nabyć taki ciągnik z myślą o stosowaniu z ładowaczem czołowym. Maskę tego ciągnika otwieramy zapadką, która tu jest po lewej stronie. Po jej wciśnięciu możemy sobie już unieść maskę w górę. Unoszona jest ona przez takie dosyć dwa duże siłowniki. Ograniczane otwarcie jest przez taką linkę tutaj w tym miejscu. Na pierwszy rzut oka natomiast widoczny tutaj jest akumulator. Tutaj mamy filtr powietrza wraz z takimi zatrzaskami do jego otwarcia. Tu jest chłodnica paliwa. Tutaj mamy kolejne chłodnice, między innymi od układu klimatyzacji oraz intercooler. Tu jest taka kratka do blokowania większych zanieczyszczeń. Można ją w łatwy sposób wyciągnąć i wyczyścić. Jedna z chłodnic również tutaj jest wysuwana na bok. Też na pewno duże ułatwienie podczas czyszczenia chłodnicy. Zarówno możemy sobie na przykład tu wysunąć chłodnicę, wyczyścić z tej strony, a główną chłodnicę z tamtej, gdy jest wysunięta o ta. Także pod tym względem myślę, że też jest to całkiem w porządku rozwiązanie. Natomiast tu nad silnikiem mamy zbiornik wyrównawczy płynu chłodniczego oraz tam w tylnej części znajduje się filtr cząstek stałych. Po lewej stronie ciągnika pod kabiną mamy zbiornik paliwa o pojemności stu sześćdziesięciu pięciu litrów oraz zbiornik na płyn AdBlue o pojemności dwunastu litrów. Taka ciekawostka, w wersji pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć M zbiornik paliwa może mieć pojemność stu dziewięćdziesięciu siedmiu litrów. Tu przy silniku mamy między innymi jeden z filtrów paliwowych, jest wlew oleju do silnika, tu mamy turbosprężarkę, tutaj jest kompresor od układu klimatyzacji oraz te wspomniane wcześniej chłodnice na przodzie ciągnika. Po prawej stronie pod kabiną natomiast tu w tym miejscu mamy zbiornik na sprężone powietrze. Tutaj bliżej silnika mamy rozrusznik, tutaj znajduje się filtr oleju, filtr, filtr paliwowy, jest alternator oraz widoczny cały tutaj silnik. Zamykamy sobie teraz maskę ciągnika i przechodzimy na tył ciągnika, zobaczymy, co tam się znajduje. Na tyle ciągnika mamy cięgna z uchwytami hakowymi kategorii drugiej. Maksymalny udźwig podnośnika to cztery tysiące czterysta czterdzieści jeden kilogramów. Cięgna stabilizowane są odciągami, te regulowane są sworzniem. Mamy zestaw zaczepów, zaczep dolny, zaczep przesuwny, automatyczny, wraz tutaj z linką poprowadzoną do kabiny, tak aby móc odbezpieczyć zaczep bez konieczności wychodzenia z kabiny. Na prawym błotniku są jeszcze przyciski do obsługi tylnych cięgien. Też możemy sobie podnosić, opuszczać cięgna bez konieczności wchodzenia do kabiny. Oraz na prawym błotniku jeszcze jest przycisk do obsługi wałka odbioru mocy.
Tutaj w tym egzemplarzu mamy trzy pary wyjść hydraulicznych. Jest również pneumatyka dwuobwodowa. Jeżeli chodzi o wydajność hydrauliki, to jeżeli chodzi o wyjścia hydrauliczne oraz podnośnik, wydajność pompy hydraulicznej przeznaczonej do tych układów wynosi siedemdziesiąt litrów na minutę. Natomiast do obsługi głównie przedniego wspomagania służy druga pompa. Jej wydajność to dwadzieścia cztery litry na minutę. Jeżeli chodzi jeszcze o wałek odbioru mocy znajdujący się tutaj na tyle, to możemy pracować w prędkościach pięćset czterdzieści oraz pięćset czterdzieści Eco lub w drugiej konfiguracji pięćset czterdzieści, pięćset czterdzieści Eco oraz tysiąc obrotów na minutę. Jeżeli chodzi o przestronność w kabinie, to ja mam sto siedemdziesiąt cztery centymetry wzrostu, nad głową miejsca jest jeszcze tyle, co mniej więcej teraz widać, więc myślę, że całkiem sporo. Na szerokość miejsca również jest całkiem sporo. Mamy również całkowicie płaską podłogę. Sama kabina jest taka dosyć kompaktowa, ale jest, myślę, że tak przemyślanie zaprojektowana, widoczność jest naprawdę dobra. Są te uchylne szyby boczne, tu po lewej, jak i po prawej stronie w ten sposób. Szyba znajdująca się na tyle również jest otwierana w ten sposób. Więc jeżeli chodzi o przestronność, ilość miejsca, czy, czy właśnie szyby, widoczność, no to tak to wygląda. Kierownica natomiast regulowana jest w dwóch płaszczyznach. Tutaj taką łopatką zwalniamy sobie blokadę. Możemy już tutaj przybliżyć kierownicę oraz tu odkręcamy pokrętło i kolumna reguluje się jeszcze w tej płaszczyźnie. Więc można precyzyjnie wyregulować kierownicę pod własne potrzeby. Wraz z kierownicą przybliża się do nas dźwignia rewersu. Tutaj manetka od kierunkowskazów oraz sygnału dźwiękowego oraz przełącznik świateł, a także cała stacyjka. Wszystko tutaj mamy pod ręką w jednym miejscu. Fotel natomiast regulowany jest w kilku płaszczyznach, jest fotelem pneumatycznym. Występuje również fotel mechaniczny. Jest tutaj ten standardowy kompresor. Możemy sobie upuścić powietrze bądź dopompować. Jest regulacja amortyzacji do przodu, do tyłu. Tutaj natomiast jeszcze możemy sobie fotel przesunąć do przodu oraz do tyłu, a także w tym miejscu jest jeszcze dźwignia do regulacji kąta oparcia. Nie zabrakło również dwóch podłokietników po lewej, jak i po prawej stronie. Są one takie naprawdę bardzo miękkie. Też to myślę jest warte odnotowania. Też to jest na pewno na plus. Natomiast jeszcze tak wspomnę o samej kolorystyce kabiny. Jest tu taki ten jasny brąz bądź beż, no różnie to można nazwać ten kolor. Charakterystyczny dla marki John Deere. Kabina jest taka dosyć jasna w środku, tak bym to powiedział, więc i tak wizualnie jest tak optycznie tro-, trochę nieco większa, na pewno przestronniejsza. Jest również jasna podsufitka, więc tak to wygląda. Tutaj jeszcze tak w dolnej części kabiny mamy między innymi taki otwierany schowek. Jest to taka szuflada, też na jakieś różne rzeczy.
Przydatna sprawa. Tu nad tą szufladą jest jeszcze takie miejsce z takim tutaj, z taką krawędzią. Jest to taka ogumowana powierzchnia też na jakieś różne rzeczy. Jeżeli chodzi o kwestię przeniesienia napędu, to mamy tutaj rewers elektrohydrauliczny po lewej stronie przy kierownicy. Tu poniżej jest jeszcze takie pokrętło służące do regulacji, jakby to powiedzieć, agresywności działania rewersu, czyli czy chcemy startować łagodniej, ale wolniej, czy szybciej, ale tak bardziej agresywnie. Natomiast sama skrzynia biegów posiada cztery biegi główne, drążek jest tutaj po prawej stronie. Dodatkowo oprócz czterech biegów głównych mamy cztery zakresy reduktora oraz jeszcze tutaj na dźwigni zmiany biegów są przyciski do obsługi półbiegu oraz sprzęgło w przycisku. Łącznie daje nam to trzydzieści dwa biegi do przodu oraz szesnaście do tyłu. I jeszcze są tutaj zastosowane również biegi pełzające, więc ta ilość tych biegów myślę, że jest na całkiem dobrym poziomie. Jest tu tak można powiedzieć praktycznie wszystko, czyli główne biegi, zakresy reduktora, biegi pełzające oraz ten półbieg zmieniany pod obciążeniem bez konieczności wciskania sprzęgła. Więc myślę, że jeżeli chodzi o przekładnię, no to mamy tu ten zestaw taki kompletny. Idąc dalej po prawej stronie to mamy trzy dźwignie do obsługi tylnych wyjść hydraulicznych, jest to obsługa mechaniczna. Tutaj mamy gaz ręczny. Tutaj jest przycisk do włączania oraz wyłączania przedniego napędu. Tutaj mamy taką dźwigienkę do regulacji wysokości podnoszenia. Tu jest taki przycisk do szybkiego podnoszenia, opuszczania po ustaleniu wcześniejszym tą dźwignią. I tu jeszcze mamy taki malutki schowek, pod nim kryje się, kryją się dwa pokrętła, jedno od szybkości podnoszenia, drugie od ustalania maksymalnej wysokości. Idąc dalej po prawym błotniku to mamy przycisk do włączania tylnego wałka odbioru mocy. Tutaj jest zaślepka, w tym miejscu może być również przycisk do przedniego łomu. Tutaj mamy dźwignię do wyboru prędkości, z jaką chcemy, aby pracował nam wałek odbioru mocy. Tutaj jest pokrętło do regulacji siłowej podnośnika. Tutaj mamy taki przycisk do, jakby to powiedzieć, wyłączania blokady. Po wciśnięciu możemy dopiero wtedy operować podnośnikiem za pomocą przycisku na błotniku. Tutaj jest taka ta jakby wcześniejsza blokada. Jeszcze dalej natomiast jest przycisk do obsługi wycieraczek, dwunastowoltowe gniazdo zapalniczki oraz dźwignia do odbezpieczania zaczepu, czyli jeżeli zaczep automatyczny nam się zamknie, to możemy sobie tutaj tą dźwignią go otworzyć. Tutaj jest jeszcze wskaźnik aktualnego ciśnienia w układzie pneumatycznym. Tu jeszcze nieco niżej jest miejsce na popielniczkę oraz tutaj mamy trzypinowe gniazdo elektryczne. Tutaj jest miejsce na jakieś różne rzeczy. Jest tu taka pokrywa, pod nią kryją się między innymi bezpieczniki tego ciągnika. Tu jest jeszcze taki większy schowek. Tu na przykład mamy schowane właśnie kule zaczepowe i tu jest jeszcze taki uchwyt na butelkę, bądź na przykład na jakiś kubek. Jest również fotel pasażera z taką blokadą, automatycznie się składa, jest on w tym miejscu, więc można poruszać się tym ciągnikiem w dwie osoby. W górnej części kabiny natomiast mamy tutaj między innymi trzy pokrętła do obsługi nawiewów. Ustalamy tu temperaturę nadmuchu oraz siłę, a także tutaj włączamy bądź wyłączamy sobie układ klimatyzacji. Jest również okno dachowe, otwierane.
Tutaj dźwignia jest bardzo łatwa w obsłudze. Szyberdach możemy sobie również zasłonić. Tutaj roletką. Jeżeli są sprzyjające warunki atmosferyczne, to nie będzie nas tutaj oślepiać słońce. Jest to na pewno opcja warta rozważenia przy pracy z ładowaczem czołowym. Jest jeszcze tutaj jedna roletka, taka ta przeciwsłoneczna dla operatora, na przednią szybę. Po lewej stronie również mamy jeszcze kratki nawiewów oraz tutaj jest takie światełko w kabinie. Znajduje się ono w tym miejscu. Na prawym słupku natomiast mamy szereg przycisków do obsługi świateł tego ciągnika oraz włącznik światła ostrzegawczego znajdującego się na kabinie. Natomiast bezpośrednio przed nami, przy kierownicy, mamy wspomnianą wcześniej dźwignię rewersu, manetkę od kierunkowskazów, stacyjkę oraz pokrętło do obsługi świateł. Po lewej stronie mamy przycisk do świateł awaryjnych oraz przycisk do przełączania komunikatów pojawiających się na wyświetlaczu przed nami. Po prawej stronie znalazło się jeszcze miejsce na przycisk do obsługi filtra cząstek stałych. Jest tryb automatyczny, manualny oraz tutaj jest jeszcze pokrętło do obsługi wycieraczek tego ciągnika. A bezpośrednio przed nami, tutaj przed kierownicą, po lewej stronie jest między innymi wskazówkowy obrotomierz, po prawej stronie mamy wskaźnik aktualnej temperatury cieczy chłodzącej, wskaźnik paliwa oraz wskaźnik zapełnienia filtra cząstek stałych. W obrębie tych wskaźników mamy miejsca na różne kontrolki, na przykład od kierunkowskazów czy od hamulców. To tutaj to wszystko się wyświetla w obrębie tych liczników. Natomiast po przekręceniu zapłonu tutaj te wszystkie kontrolki świecą tak dosyć jasnymi barwami, są bardzo mocno widoczne. Natomiast w centralnej części na wyświetlaczu mamy między innymi aktualną prędkość ciągnika oraz przepracowane godziny ciągnika. Silnik ciągnika mamy już uruchomiony, więc przejdziemy sobie do krótkiego przejazdu tym ciągnikiem. Tak, dajemy sobie pierwszy bieg, rewers do przodu. Reduktor mamy na zakresie A. Tak, zobaczymy sobie półbieg. Jest wyczuwalny przeskok L, A. Tak, damy sobie może zakres nieco szybszy. Damy sobie powiedzmy na C. No, pozycja za kierownicą na pewno jest, to warto odnotowania, że jest wszystko tak ergonomicznie fajnie zrobione. Też ta kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach to też na pewno jest kwestia na plus. No i sprzęgło też działa bardzo sprawnie. Tak, to jest do tyłu. Zmienimy sobie zakres reduktora na B. To się trzeba upewnić, czy na pewno na B. I tak, pojedziemy sobie pierwszym biegiem. I dwójka.
Półbieg szybszy, półbieg niższy. Jeszcze raz półbieg w górę. Teraz jeszcze raz do tyłu. Tutaj dając dźwignię rewersu, to w lewym górnym rogu wyświetlacza pokazuje się informacja na temat tego, czy jedziemy do przodu, czy do tyłu. Jeszcze raz damy sobie zakres na C. Bieg pierwszy. Sama przekładnia ma również tryb parkingowy. Tutaj musimy go dać wtedy drążek zmiany biegów całkowicie w prawo. I możemy sobie przebić na tryb parkingowy. Na pewno głośność w kabinie jest na niskim poziomie, to warto odnotować. Też tutaj przy zmianie biegów można takie wyczuć na kamerze szarpania, ale ja też nie mam wyczutego tego ciągnika za bardzo, że na pewno to jest kwestia przyzwyczajenia się i dłuższego pojeżdżenia tym ciągnikiem, ale przebijemy sobie może jednak na jedynkę. I jeszcze raz do przodu. No, także jeżeli o jazdę testową, to tak to wygląda, jeżeli o to chodzi. Zawsze to jakiś punkt odniesienia, jakby to mogło wyglądać. Także tak się prezentuje ta maszyna. Jest on taki mimo wszystko dosyć duży gabarytów, ten ciągnik. Jest to już około sto koni mocy, także też nie jest to już taki ciągnik bardzo mały, więc i te gabaryty są nieco większe, ale myślę, że jest on jeszcze na tyle kompaktowy, że na przykład przy pracy w jakimś gospodarstwie nastawionym na produkcję zwierzęcą to powinien się fajnie spisywać. Ciągniki John Deere z serii pięć M to ciągniki, które powinny spisywać się w gospodarstwach jako takie maszyny mocno uniwersalne, chociażby ze względu na to, że możemy mieć tutaj fabryczną zabudowę ładowacza czołowego, czy możliwość doposażenia ciągnika w przedni tuz, W O M, w takie te właśnie rozwiązania. Sam stosunek wielkości ciągnika do oferowanej mocy myślę, że też jest na całkiem dobrym poziomie, więc sam ciągnik wygląda całkiem też dobrze. Myślę, że powinien on bardzo dobrze spisywać się w różnych gospodarstwach, przy różnych zastosowaniach. A co Wy sądzicie o tym ciągniku? Oczywiście sekcja komentarzy jest jak zwykle otwarta, zachęcam do dyskusji. Chciałbym również podziękować firmie Agrowanicki za użyczenie tego właśnie ciągnika do nagrania tej prezentacji. Link do strony internetowej znajduje się oczywiście w opisie tego filmu. Firma ta jest dealerem marki John Deere, posiada kilka swoich oddziałów w różnych częściach Polski, także zachęcam do zapoznania się z ofertą. Jak już to wspomniałem, linki znajdują się w opisie pod tym filmem. Na ten moment zachęcam do zapoznania się z innymi filmami na tym kanale. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!